A, nagrywam, czekaj. Jestem Dominik. Hubert to cienias. Jestem Dominik, a fajny kumpel. Mam kolegów, mam kolegów, fajni koledzy. Dziewczyny za mną latają. Dziewczyny za mną latają. Dziesiątce pod dziesiątką są graffiti. Każdy wkibluje. Na dziesiąte są graffiti. I są, lubię jedynki zdobywać. Jedynki to moje ulubiona ocena. Jedynka jest moja ulubioną oceną. Lubię na lekcji. Czekaj. Lubię sobie klatę. Robię sobie klatę. Jestem gimbusem i robię sobie klatę. Jestem kozak, ty w ubraniach. Jestem kozakiem. Lubię akcję robić sobie kiblować. Mm. Cień, cieniasów trzeba sadzić łeb do kibla. Jestem tak, tata, tata, cieniasa, łeb do kibla w szkole. Robić bekę na lekcji i rzucać kartką tablicy. Dziewczyny za mną latają, dziewczyny za mną latają. Ciu. Co ja robię? Co ja robię? Czekaj. Pokażę wam najeczki. I takie buty. Łapki w górę, subskrypcje, mój kanał.